Białe rozy, białe rozy, zajebałem w mikrofon niechcący. O, cześć, to ja. <laughs> Nie spodziewaliście się, co? Pozwólcie, że będę w odpiętym siedział, bo no nawet mi nie widać <laughs> oczu, jak ten guzik jest zapięty, ale e, tak, w końcu w stroju rekina jest recenzja, bo jest idealny materiał do tego, słuchajcie, a mianowicie Deep Fear, czyli koszmarna głębia. Jest to horror, o którym dowiedziałem się dzięki Brodom z kosmosu, także pozdrawiam Juliana, którego wyprzedziłem z recenzją, mimo że on już dawno obejrzał, tylko <laughs> zapomniał, że nagrał materiał. Ale jak zmontuję, to wam wrzuci. No i zniechęcił mnie bardzo, więc tak naprawdę mnie zachęcił de facto, bo skoro powiedział, że gówno o rekinach, to ja mówię sobie, okej, oglądam. No tym bardziej, że jest to premiera dwudziestego trzeciego rocznika, a ja o niej nie wiedziałem. Dowiedziałem się dopiero w dwudziestym czwartym, no więc oczywiście miała szansę znaleźć się w topkach, ale teraz już za późno. Natomiast, mimo że Julian tak zniechęcał, to powiem wam, że okej, to taki raczej słabawy film, ale mimo wszystko ja widziałem już za dużo tych wszystkich szmir typu Gimp, Rekin, Gimp Shark, Asylum, wiecie, sci-fi i tak dalej, i tak dalej, tych narysowanych, C G I-owych. I tutaj nawet jak coś cyfrowego się pojawia, to ej, rekin wygląda spoko, <laughs> natomiast są mankamenty, o których musimy porozmawiać. No i zaznaczam, że będą tutaj spoilery, ponieważ okej, może i to premiera, ale... czy tam chwilę po premierze, ale no jest to i tak... Patrząc na kilka zalet, to nadal gówno, <laughs> więc możemy sobie pogadać. I tutaj od razu wesoła informacja dla masochistów rekinowych, że tak, ten film można obejrzeć w Polsce. Właśnie obecnie jest na Netflixie, pewnie w tym roku wskoczył. A światowa premiera była w dwudziestym trzecim, także <laughs> jeżeli chcecie, to nadrabiajcie, ja właśnie tam oglądałem. O koszmarnej głębi mogę wam powiedzieć tyle, że no szczęki to to nie są. I ani ona koszmarna, ani głębia, ani głęboka raczej powinienem powiedzieć, no bo po pierwsze koszmar to może i był dla tej bohaterki, a dla nas y, jej aktorstwo, tutaj mam na myśli główną postać, jest to rumuńska aktorka, a produkcja jest wielkobrytyjska, więc jeżeli liczycie na takie piękne brytyjskie akcenty, to nie, dostaniecie coś, co można by pomyśleć, że to Polka, albo właśnie no w tym wypadku Rumunka to jest i no brzmi to jak brzmi, także mnie po prostu to bawi.
It's my boyfriend.
We're not going to fall into one of your tricks again.
He has me locked on his G P S. We've been here for twenty-four hours. He might have thought I'm in trouble.
Hmm. What kind of an idiot brings grenades onto a boat?
Jeżeli chodzi zaś o głębię, no to też za głęboko nie jest, bo tak naprawdę jest wrak jakiegoś tam rozbitego, no nawet nie wiem czy statku, może łódki po prostu. Ale ile to jest? Paręnaście metrów pod wodą, no i tak naprawdę koszmarna głębia to była w The Meg na przykład dwa. Tam faktycznie było z jedenaście kilometrów pod powierzchnią ziemi, w sensie, że głęboko, nie? A tutaj co, jedenaście metrów? No wow, ale głęboko. No ale dobra, Deep Fear. No i słuchajcie, o co tutaj chodzi? Tak naprawdę tą naszą główną bohaterką jest właśnie ta rumuńska aktorka, której imienia oczywiście nie pamiętam, ale ma ona atrybuty. Zapytacie ile? No dwa. <laughs> Tak, ma duże cycki i brzydkie kreski. No ale dobra, niech sobie będzie brwi jak brwi. Natomiast może ma fajny akcent, a nie, to już mówiłem. No i dobra, jeżeli chodzi o jej questa tutaj, no to ona wybiera się w samotną podróż na Karaiby, ale co się zatrzymuje na środku ocean? A między innymi co ją zatrzymuje? No pomyślicie sobie, że rekin, prawda? Otóż nie do końca. <laughs> Tak naprawdę jacyś rozbitkowie na innej łódce, która właśnie zaraz zatonęła, a ona ratuje dwie osoby z tego wraku, niech już będzie. Tak naprawdę to trochę was okłamałem, bo wcale to nie jest ocean, tylko morze. A przynajmniej tak mówi opis, więc muszę mu tutaj zaufać. No i tak naprawdę właśnie, no ja myślałem, że jednak to będzie film o rekinie mimo wszystko, już pomijając jej koślawe aktorstwo tej głównej bohaterki naszej.
I can only do two dives at that depth.
What?
Two dives at that depth.
What the fuck?
Dives at that depth.
Kto z nimi zdjęła śnieg i mrozy?
I know you don't give a fuck about me. Fuck about me.
Pomijając to, że tych, co tam ratuje, to też mają jakiś akcent z dupy, bo to tak naprawdę Meksykańcy, którzy przewozili kokainę.
What kind of an idiot brings grenades onto a boat?
We're not going to fall into one of your tricks again.
A film miał być o rekinie, ale nie jest. Jest o ratowaniu kokainy tak naprawdę. No i słuchajcie, pewnie wam się od razu skojarzył tutaj Cocaine Bear, czyli kokainowy misiu, tak? Który był naprawdę spoko horrorkiem komediowym.
Biały miś miał tylko białe łzy.
I zaraz po tym, oczywiście na fali koksu można powiedzieć, powstał Cocaine Shark. I teraz kto z was nie kojarzy, to już demonstruję. A więc oczekiwania, czyli plakat, który ej, wygląda spoko, ale później zdajesz sobie sprawę, że to Asylum za to odpowiada, no i rzeczywistość, tak wygląda naprawdę. I do dzisiaj nie nadrobiłem tego filmu, nie wiem czemu, ale mam nadzieję, że mi się jeszcze w lutym uda go nadrobić, skoro już jesteśmy w tematyce tych białych proszków tutaj. No bo można by pomyśleć, że po kokainowym misiu właśnie to ta produkcja ściągnęła i teraz robi sobie kokainowego szarka, no nie? Ale nie do końca, to tamta właśnie zarąbała tak bezpośrednio. A tutaj nie, no to są w ogóle dwa inne filmy i on, wydaje mi się, że Deep Fear w sensie nie powstał wcale na fali kokainowego misia.
No, ale dobra, może już za dużo razy to słowo powiedziałem, zaraz będzie demonetyzacja, bo wyjdzie, że mówię o substancjach nieodpowiednich, a nie o filmie. No ale tak naprawdę rekina trochę jest, ale mało, aczkolwiek tak jak powiedziałem wcześniej, kurde, zaskakująco dobrze wygląda, bo po prostu, szczególnie po tym, co mówił właśnie mi tutaj Julian z Brud z Kosmosu, ja spodziewałem się jakiejś C G I-owej, wręcz gimpowej, takiej pasztetowej rozróby, a tak naprawdę jest to zwykły rekin i nie wiem, czy część jest ze stoka, czy część jest cyfrowo na tyle wiarygodnie wygenerowana, ale po prostu nie bolało to mnie w oczy, a znam tyle filmów o rekinach, że po prostu, no, jak znacie moje materiały starsze, to wiecie, co ja widział i to mnie kompletnie nie rusza, to jest okej, no nie jest to suspens ze szczęk, nie? No Spielberg tego nie kręcił, jakiś random w ogóle no name, ja nie znam tego reżysera, to znaczy ma tam jakieś kilka filmów jeszcze, ale jakieś też niszowe, ja ich nie widziałem, no ale nie musiałem, no nie? Jeżeli chodzi zaś o dwóch scenarzystów, aż tutaj to też debiutanci, a przynajmniej jeden z nich, także nie są to jakieś jednostki, które, od których wręcz można by coś wymagać, ale oczywiście mogliby zrobić coś fajnego. No i też trochę mi się kojarzy ten film z... Tutaj mamy Koszmarną Głębię, a tam była podwodna pułapka. To już było trochę ciekawsze na pewno i dynamiczniejsze i tego rekina i trochę więcej, i trochę właśnie może brutalniej było, chociaż jasne, tutaj ten rekin też kogoś wżera, ale to wiecie, jest, że o, sok malinowy po prostu wtedy w wodzie wypływa, czy, czy nad, na, na powierzchnię wody, bo rekin kogoś dziabnął. I teraz kompletnie odbiegając od tego, jak rekiny się w rzeczywistości zachowują, bo nie czytałem o tym, nie analizowałem, ale ten film pokazuje na początku, że rekiny nie są zagrożeniem za specjalnie, że można je nawet tak ręką odsunąć i one sobie popłyną dalej, nie? Jak jesteś pod wodą, nurkujesz w sensie. Po prostu wystarczy odepchnąć, a rekin sobie płynie, że tak po brudce go przejechać. Natomiast dalej, w dalszej części filmu, no już normalnie atakuje. Gościa, który też mu nic nie zrobił, tylko tam płetwą machał, no może go tym wkurzył. Nie wiem, ale tutaj taka mała rozbieżność jak na moje.
Two dives at that depth.
Natomiast ten horror, o którym wam przed chwilą wspomniałem, no przynajmniej był ciekawszy i to jest tutaj też dosyć esencjonalne, bo powiedziałem, że jest mało rekina i też fabuła wcale nie krąży wokół niego za specjalnie, on krąży wokół typa później, <laughs> żeby go zeżreć, a ten ratował koks, bo był debilem i pływał bez problemu, plus też wykorzystywał naszą główną bohaterkę, w zasadzie taka parka tutaj, dwójka rodzeństwa, nie parka, wykorzystywała ją, a żeby ona pomogła uratować koks, bo koks najważniejszy.
I know you don't give a fuck about me!
Milion dolarów można tutaj <laughs> zarobić, dwieście kilo mieli, słuchajcie, no także towar rzeczywiście cenny. Aczkolwiek właśnie z racji tego, że koślawe aktorstwo, że fabuła krąży wokół jakiegoś takiego, <laughs> ja nawet nie wiem jak to nazwać, pseudokryminalnego wątku, no to na rekina zostaje mało czasu, mało go widzimy, nie ma wiele dynamicznej akcji i po prostu przez to fabuła jest nudna. Ja teraz nie mówię, że cały film jest nudny, chociaż dla wielu uważam, że jednak będzie, ale nie tak nudny, żebym zasnął, natomiast po prostu fabularnie nudny. Jeżeli chodzi o jego prowadzenie, też taki nudnawy i przede wszystkim nijaki jest ten horror, czy ten film, no bo po prostu To jest, mam wrażenie, to co się tutaj wydarzyło wszystko, to dopiero punkt wyjściowy do fabuły. Czyli, że mamy jakiś pomysł, a teraz go dopiero zrealizujmy. Natomiast tutaj, okej, kilka fajnych podwodnych ujęć. Kilka ujęć z rekinem, który kogoś zżera. Poprawnie, jak dla mnie poprawnie. Ale, no ja chcę zobaczyć coś, co mnie zaangażuje, co mnie zainteresuje, coś więcej, no bo to jest na shorta, mam wrażenie. Można by zrobić piętnaście minut, gdzie ktoś tam właśnie musi wydobyć koks, przychodzi rekin, ba, wżera. No i elo. Dla mnie nic więcej w tym filmie po prostu się nie wydarzyło. To jest półtorej godziny nieustannie nudnej, wybrakowanej fabuły, prowadzonej tak zwyczajnie, no tylko zdjęciowiec jakoś daje radę, ale on sam filmu nie zrobi, po pierwsze, a po drugie, no przydałoby się jeszcze, żeby aktorka, która ma być postacią wiodącą, mogła kogoś tutaj przekonać, może zaskoczyć, może pokazać strach, a nie botoks, bo po prostu wypchany ma, słuchajcie, uścisk z botoksem, no i po prostu tej krechy, do krechy to ona by mogła tutaj wciągnąć zdecydowanie na planie, ale to pewnie mąka była niestety. No więc jeżeli jedynymi atrybutami są cyce i wygląda jak glonojad, plus nie umie odwzorować strachu, nie wiem, może za bardzo już jej się twarz nie rozciąga przez to, ile w siebie wstrzyknęła, no to mamy problem, Houston. No i po prostu to jest, ja wiem, że niskobudżetowa oczywiście produkcja, ale naprawdę w castingu można było wybrać kogokolwiek. Dlaczego akurat ona? I ku mojemu zdziwieniu ona grała w Domu Gucci, tak, ten film z Lady Gagą, ten film z Adamem Driverem. Nie pamiętam totalnie, żeby tam była, ale może rzeczywiście była. To znaczy na pewno spojrzałem na fotki, no okej, pewnie jakaś dwudziestopiątoplanowa postać. W każdym razie, no, suspens taki tyci, tyci. W niektórych scenach no, można przyjąć na wiarę, że jakiś był budowany, ale no nie trzyma to za specjalnie, tak? I szkoda, bo nie mogę powiedzieć, że niesamowity potencjał tutaj był, no bo my znamy już tyle filmów o rekinach, że hej, co mogłoby tutaj zaskoczyć, tak? Przecież już w latach siedemdziesiątych mieliśmy <laughs> właśnie lepsze filmy. No tylko, że chociaż rozrywkowo to by mogło być na zasadzie działającej, dynamicznej, nawet jeżeli głupiej, to po prostu rozrywki, która trochę przytrzyma, trochę zjeży włos na karku, może nie wyrwie nas z kapci jakimiś twistami fabularnymi i tak dalej, ale po prostu będzie kąśliwy rekin, który taki wkurzony pływa i po prostu cały czas chce tutaj docisnąć bohaterkę, a tak po prostu okej, no jak oni wpłyną pod tę wodę, no to rekin może zaatakuje, jak wypłyną, to w sumie mu się nudzi i odpoczywa wtedy, później znowu ktoś wpłynie, to może go tam przykąsi, później nie, no ale co nas to obchodzi szczerze? To jest mój największy problem z tym filmem, czyli to, że nie obchodzi mnie nic tutaj absolutnie, ani ci ludzie, ani ten rekin. No i jeszcze ona gra jak gra, czyli wcale. No i to jest tutaj największa bolączka. Ale jako całość byłem obojętny, znośnie się to oglądało, bo mówię, widziałem za dużo chłamu już. No i skoro spoilery, to jeszcze tylko powiem, jak się zakończyło dla tych, co i tak nie chcą obejrzeć. No oczywiście bohaterka została uratowana, udało się pokonać i jednego typa, któremu tam mieli pomagać ratować towar, i tam tę jego siostrę też później dziabnięto. Na końcu jest piękna scena, bo ona najpierw wpada do wody, ale później oczywiście wraca jak wielki zły złol, tak jak w Anakondzie i w tysiącu innych I dostaje flarą <laughs> w klatkę piersiową, wspaniałe. No i wtedy już pagipła na amen. No i jeszcze drugi ziomeczek, którego uratowali tam właśnie z tego ala wraku, też oberwał, no bo tam przecież rekiny atakują, nos mnie swędzi, przepraszam, chyba sierść kota jest tutaj jak na wszystkim w sumie. No i tyle tak naprawdę, bo po tą naszą główną bohaterkę przypłynął jej, no tak ona go tutaj nazywa, nie wiem, czy tak było w rzeczywistości, chyba tak, ale zapomniałem, ale niby jej chłopak przypływał na, przypłynął na ratunek i tam po prostu nawalili tam tym Meksykańcom. No i elo, Benz, także o, udało się rozprawić i z rekinem, to znaczy rekin sobie pływa dalej, nie? Ale po prostu udało się uratować od opresji ludzkiej, bo tu właśnie to ci ludzie byli większym zagrożeniem niż jakikolwiek rekin, rekiny i tak dalej, i tak dalej. Także taki był finał. Niesamowite. Także jak miałbym ocenić naszego tutaj wspaniałego albo i mniej rekina, no to jest to takie cztery na dziesięć, czyli ujdzie, ale eh, zapomnę o tym za pięć minut. No niestety. Więc <laughs> jeżeli mieliście okazję oglądać Koszmarną Głębię, to podzielcie się w komentarzach spostrzeżeniami, jak wy się na to zapatrujecie. Jeżeli nie, to wiecie, gdzie nadrobić na Netflixie, ale kompletnie nie ma potrzeby. Natomiast jeżeli lubicie rekiny, jeżeli jesteście masochistami tak jak ja, no to wtedy oczywiście, że tak. No jak ktoś z was dotrwał do końca, to zostawcie w komentarzu dzisiaj hashtag botox, no bo cóż by innego, ale nie mylić z botoksem wegi oczywiście. Jeżeli zaś nie macie zamiaru nadrabiać tej produkcji, to dajcie znać, co sądzicie o tym, co powiedziałem, czy lubicie tego typu filmy, czy właśnie raczej nie, skoro nie nadrabiacie, dlaczego. No i tyle. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Płetwa z wami. Do zobaczenia i mam nadzieję, że tego Cocaine Sharka uda się jeszcze w lutym nadrobić, a na razie ja spadam. Trzymajcie się.
I can only do two dives at that depth. Two dives at that depth. What the fuck? Dives at that depth. I know you don't give a fuck about me. Fuck about me. Fuck about me. Fuck about me.